Yo, Rafi. Właśnie tak. To gra o wysoką stawkę, o życie wieczne. Więc posłuchaj. I tylko dusza nie odpada w tej grze. Umrze ciało, ale ona nie. No bo tylko dusza nie odpada w tej grze. Umrze ciało, a ona nie. No i tylko dusza nie odpada w tej grze. Umrze ciało, ale ona nie. I mówią, że nie ma Boga, ale się mylą. Mówią, że nie ma Boga, a kto mnie tuli do snu. Wierzą, że to przeszkoda, szukanie go u bram snu. Chcą mówić, leż jak kłoda, patrz na świat, leć jak gnu. Tyle przespanych nocy, podziękuj mu za trud. Mówią, że nie ma Boga, a kto tuli mnie do snu. Wierzą, że to przeszkoda, szukanie go u bram snu. Chcą mówić, leż jak kłoda, patrz na świat, leć jak gnu. Tyle przespanych nocy, podziękuj mu za trud. Kto stworzył świat? No kto? Sam się stworzył. Gadanie głupot jest modne, nie wszystko się ułoży. Segregacja Jahwe na zły czy dobry. Ludzie biegną, słyszę ciągle ich pośpiech i oddech. Gdy było ciężko, gdy było źle, do kogo się modliłem? Do Buddy, do Allaha, nie, do Jezusa, on daje siłę. W końcu widzę. Przejrzałem na oczy sam tylko za sprawką Jego mocy. Poczułem w sercu promyk słońca, aż do moich dni końca. Sonda uliczna, wygrają najsilniejsi, słabsi odpadną, trumna dla nich, te stalowe wersy to dla nich. I tylko dusza nie odpada w tej grze. Umrze ciało, ale ona nie. No i tylko dusza nie odpada w tej grze. Umrze ciało, ale ona nie. Bo tylko dusza nie odpada w tej grze. Umrze ciało, ale ona nie.
Mówią, że nie ma Boga, a kto tuli mnie do snu. Wierzą, że to przeszkoda, szukanie go u bram snu. Chcą mówić, leż jak kłoda, patrz na świat, leć jak gnu. Tyle przespanych nocy, podziękuj mu za jego trud. Mówią, że nie ma Boga, a kto tuli mnie do snu. Wierzą, że to przeszkoda, szukanie go u bram snu. Chcą mówić, leż jak kłoda, patrz na świat, leć jak gnu. Tyle przespanych nocy, podziękuj mu za trud. Dla jednych modlitwa to strata czasu i głupia rzecz, a dla mnie najsilniejsza broń, kiedy w życiu nic nie udaje się. Dla nas to jak chleb, ostatni dom, tarcza przed złem, przed diabłem schron. To łąka, w której się zatracamy. Jesteśmy pasterzami i siły w duchu mamy. Ostatni zwrot akcji kochaj i nienawidź. Tak. Życie upłynie, tylko nie czas, on jest nieskończony. Pogódź się ze swoim dobrym w końcu ziomem. Nie zostawiaj nic na ostatnią chwilę, bo się skończy auto, wybita szyba, zabójcze prochy lub promile. Miłość, najsilniejszy przecież skarb. Kochać to piękno, co siedzi w nas. Miłość to przecież najsilniejszy skarb. Kochać to piękno, co siedzi w nas. Mówią, że nie ma Boga, a kto tuli mnie do snu. Wierzą, że to przeszkoda, szukanie go u bram snu. Chcą mówić, leż jak kłoda, patrz na świat, leć jak gnu. Tyle przespanych nocy, podziękuj mu za trud. Mówią, że nie ma Boga, a kto tuli mnie do snu. Wierzą, że to przeszkoda, szukanie go u bram snu. Chcą mówić, leż jak kłoda, patrz na świat, leć jak gnu. Tyle przespanej nocy, podziękuj mu za jego trud. I tylko dusza nie odpada w tej grze. Bo tylko dusza nie odpada w tej grze. Umrze ciało, ale ona nie. I tylko dusza nie odpada w tej grze. Umrze ciało, ale ona nie, nie.